Siemaneczko w drugiej części Let's Play Mod Świąteczny 2020. Tak, mamy górną połowę młota, znalezioną jest dokładnie w tym miejscu, jakby ktoś szukał. Ja się trochę nachodziłem. Przy okazji przy ognisku był świecznik i woreczek, tam 5 monet. I znalazłem też kolejną bombkę, nie przy ognisku, tylko przy którymś tam drzewie. Swoją drogą tu dalej nie pójdziemy tą drogą, bo nas zawraca. Także jakby obszar jest dość mały, aczkolwiek kurde te drzewa skrupulatnie to zasłaniają. I aha, czyli zakładam, że musi być też dolna. Zakładam, że musi być też dolna połowa młotka. Powiem wam, że no już trochę błądzę po tym dość małym obszarze, ale jednak, no tak jak mówię, dość kurde tutaj jest to schowane. Ciężko tutaj znaleźć coś naprawdę. No dobra, no szukamy dalej, nie? Odezwę się <laughs> jak znajdę kolejną część młotka. Chyba że tyle wystarczy, zobaczymy. Mamy na zamarzniętym, chciałem powiedzieć jeziorku, ale nie, to jest zbyt duże słowo, taki stawik. Mamy dolną połowę młotka. Mam nadzieję, że tyle wystarczy, cholercia. Jezu, chyba z 15 minut tu latałem za nim. Dobra perspektywa do szukania takich rzeczy, no. <laughs> Oby nie było, że środkowa część młotka jeszcze gdzieś leży, ale nie, no to już by chyba było przegięcie, kurde, pały, no. W ogóle się zaczyna powoli ściemniać. Dobra, czy ja przejdę przez tą dziurę w płocie, czy muszę tam iść naokoło?
Mimo wszystko tak nie może.
No, jak fajnie.
Powinien był wiedzieć.
Dobra, chodźmy. Mam nadzieję, że tyle wystarczy.
Robi się coraz
Hej, ty!
Mam.
Znalazłem twój młot.
Tak jest.
Niestety w dwóch częściach.
A to bydlak, mój ukochany młot. No nic, naprawię to przy najbliższej okazji. Dziękuję, że chciało ci się go szukać.
Nie ma problemu.
Podziękowania są dobre, ale jeszcze lepsze są nagrody.
Tak.
Oczywiście nie zapomniałem o liście.
Problemy same się rozwiązują.
Proszę, a teraz wybacz, muszę wracać do swoich obowiązków. I tak straciłem już dość czasu.
Jakbyśmy nie mieli problemów.
Dobra. No i zarąbiście kolejny list. Został nam jeszcze jeden do ogarnięcia, tylko ja nie wiem skąd te roślinki, ale czekajcie, może od niej dostanę,
się raczej nie
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
albo u niej znajdę te roślinki.
Robi się coraz gorzej.
Menzurka jest.
Powinien był wiedzieć.
Hej, ty!
Nie, od niej nie dostanę.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Tu nie ma żadnej skrzyneczki.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
No w sumie tak to ja nie bardzo wiem, jak mam się do tego zabrać bez składników, nie?
Powinien był wiedzieć.
A tam żadnych cholernych roślinek to nie ma.
Lepiej zważaj na słowa.
Czekajcie. Chcecie mi powiedzieć, że okej, może będę mógł zrobić bez tego. Ej, no to bardzo... Aha, czekajcie, to bardzo ciekawe. A pokaż mi to. No zrobimy sobie zdjęcie, bo to jest trochę dość dużo, żebym pamiętał.
Wszystko jest możliwe.
Więc no powiedzmy, że troszkę sobie oszukamy. Znaczy oszukamy, no tam troszkę sobie pomożemy.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Dobra. Zaczynamy i tak, korzeń leczniczy będzie pierwszy.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Okej. Korzeń leczniczy. A może ona mówiła nam podczas rozmowy, że tam wszystko jest gotowe, tylko ja kurde nie ogarnąłem tego. Może. Dobra, korzeń leczniczy, goblinie jagody. Tak jest, chwasty. Mhm. Leśna jagoda dwie sztuki. A gdzie to jest? A tutaj leśna jagoda, dobra. Leśna jagoda, okej. Szczaw królewski. Tak jest. I na sam koniec smoczy korzeń. Gdzie on jest? O Jezu, on jest na samym początku. Dobra. Udało się. To wszystko? Wystarczy tyle? Pokaż mi to. No chyba tak.
Hej!
Chyba tak.
Oto mikstura.
Ach, jedno zmartwienie mniej. Dziękuję. W pełni zasłużyłeś na ten list.
Ej, no to całe szczęście, bo już się bałem, że coś może być nie tak, że te roślinki mi się tam nie pojawiają, nie? Bardzo dobrze. Okej, zaczyna się już robić naprawdę ciemno, ale... A co jest grane tutaj? Dobra, mniejsza z tym. Ja mam wszystkie listy.
Mam zgody od wszystkich.
Mhm.
Wygląda na to, że można ci zaufać. W takim razie właź, tylko trzymaj się z dala od choinki.
Postaram się.
Na koniec mieszkańcy wyruszają odbudować zniszczone mury miejskie, co również jest częścią zwyczaju.
Postaram się. Dobra, trochę mi się nie podoba, że się zaczyna ściemniać. No ale okej. Uuu.
Dźwięk młotów i pił nie przeszkadza
Dzień dobry.
Próbuję zasnąć.
jednak świątecznemu cieniostworowi i wszyscy mogą
Aha. Wiecie co?
Jeśli dowiedzą się o tym niewłaściwi ludzie.
w spokoju spędzić te święte dni.
Dzień dobry tutaj.
Kiedy w Khorinis zbliża się okres świąt Bożego Narodzenia, panuje w ten sposób wszyscy dokuczliwi, źli, skąpi i biedni ludzie są usuwani z miasta.
Dobra, przekimamy się do rana jednak. No. Niech już każdy będzie, wiecie, na swoim miejscu. I żeby nie było, że coś przegapiłem.
A następnego ranka, kiedy świąteczny cieniostwór wreszcie się uspokoi
Mhm. Dobra. O, mamy Zygfryda.
Hej, ty!
i wraca do swojej jaskini, wszyscy
Słuchaj, stary, siemka.
Witaj.
mieszkańcy cieszą się, że niegodziwcy wśród nich zostali
A, mój stary przyjaciel, nie sądziłem, że jeszcze się kiedyś spotkamy.
A jednak.
zjedzeni i rzeźbią zabawne figurki dla dzieci z kości i innych
Przybyłem najszybciej jak mogłem. W końcu jak mniemam, to sprawa życia i śmierci.
Chyba trochę przekoloryzowałem.
pozostałości po zjedzonych A radość jest wielka.
Właściwie chodzi o to, że nasze bombki są porozrzucane po całej okolicy i nie możemy ich znaleźć.
Płomienie ogrzewają powietrze, a śnieg i lód w jaskini topnieją i kapią na głowę śpiącego cieniostwora.
Ale dla tak utalentowanego myśliwego jak ty nie powinno to stanowić problemu.
W rezultacie budzi się pełen niezadowolenia i złości, podchodzi do urwiska przy latarni i ryczy tak głośno,
Chcesz mi powiedzieć, że przebyłem całą drogę z Vengardu tylko po to, żeby uganiać się za jakimiś bombkami?
Dokładnie tak.
że masy śniegu osuwają się i spadają prosto do Khorinis.
Spokojnie, obiecuję, że ci się to opłaci.
Na pewno.
Kule ognia wystrzeliwują w niebo, a mieszkańcy
Co się właściwie stało?
Sam do końca tego nie rozumiem.
patrzą jak zaczarowani. Ale ciepło płomieni ma również niepożądane skutki.
Dekorowaliśmy naszą choinkę, aż tu nagle zjawił się jakiś szaleniec i, że tak powiem, kij bombki strzelił.
W górach, niedaleko latarni morskiej Khorinis, świąteczny cieniostwór zazwyczaj spokojnie odpoczywa w swojej jaskini i śpi.
Potem przepadł jak kamień w wodę. Nie pytaj mnie, co to wszystko ma znaczyć.
Wtedy rozdrażniony cieniostwór
O.
Od czego mam zacząć?
postanawia zejść z gór i wkroczyć do miasta, gdyż nic nie stoi mu na przeszkodzie.
Najlepiej popytaj ludzi albo przeszukaj okolice.
No dobra, już tam parę bombek mam.
Przemierza ulice, a ukojenie
Ile tego potrzebujesz?
No.
przynosi mu jedynie zapach świeżego szczawiu
Wystarczy 10 bombek, żeby nasza choinka jako tako
Okej.
królewskiego na drzwiach domu.
się prezentowała.
Ale biada tym, którzy byli zbyt skąpi lub
No.
Mam coś dla ciebie.
zbyt biedni, gdyż
Mhm.
Świetnie, ale to wciąż za mało.
nic nie uratuje ich przed gniewem świątecznego cieniostwora.
Musi być tego więcej w pobliżu.
Mam nadzieję, że nie w tym cholernym lesie, bo już się tam nałaziłem wystarczająco.
Wtargnie do ich domów i pożre żywcem każdego, kto nie udobrucha go szczawiem królewskim.
Ale okej, dobra, na ratunek. Wezwał mnie do Nordmaru, żebym szukał jakichś kretyńskich bombek. <laughs> No dobra, no. Ogarniemy temat, tylko potrzebujemy czasu. Tylko potrzebujemy czasu.
W ten sposób wszyscy
Dobra, a z tobą?
Witaj!
dokuczliwi,
O.
Znajdziesz tu osobliwości z całego świata po najniższych cenach.
źli, skąpi i biedni ludzie są usuwani z miasta.
Tak.
Witaj!
A następnego ranka, kiedy
Aha, i tyle. Myślałem, że sobie pogadamy troszkę.
Hej, hej, zaczekaj chwilę.
świąteczny cieniostwór wreszcie się uspokoi i
O co chodzi?
Doszły mnie słuchy, że teraz ty jesteś chłopcem na posyłki Zygfryda.
wraca do swojej jaskini, wszyscy mieszkańcy cieszą się, że niegodziwcy wśród nich zostali zjedzeni
Szukasz bombek, prawda? Chcesz wiedzieć, gdzie znaleźć jedną z nich?
Może?
Pewnie.
i rzeźbią zabawne figurki dla dzieci z kości i innych
Nie tak prędko. Najpierw chcę zobaczyć 100 sztuk złota. <laughs>
Chyba cię posrało.
pozostałości po zjedzonych, a radość jest wielka.
Z jakiej racji do cholery? Przecież robię wam wszystkim przysługę.
Mnie ta cała choinka nie interesuje, a dodatkowy dochód zawsze się przyda.
W Wigilię magowie ognia ku chwale Innosa urządzają na targowisku
Ale...
Po prostu daj mi tę stówę, jeśli chcesz wykonać zadanie.
imponujący pokaz pirotechniczny.
Samemu nigdy jej nie znajdziesz.
Kule ognia wystrzeliwują w niebo, a mieszkańcy
<laughs>
No to się jeszcze okaże.
patrzą jak zaczarowani.
Na razie to nawet nie mam tej stówy.
Ale ciepło płomieni ma również niepożądane skutki. W górach niedaleko. Teraz nie czas na pogawędki.
On tak gada? O Jezu, gościu, daj trochę luzu.
Kiedy w Khorinis zbliża się okres świąt Bożego Narodzenia, panuje wielka radość i podekscytowanie.
A w ogóle ja znalazłem tak, skórzany mieszek. A, znowu trochę monetek, okej.
Hej!
Wszyscy mieszkańcy wieszają na swoich drzwiach
Czym mogę służyć?
Nie mogę w ogóle pohandlować, szkoda.
wieńce i liście szczawiu królewskiego jako znak uroczystości, a także aby
A ty? Fajny pancerz.
Wyglądasz mi na podróżnika.
wskazać drogę
Mhm.
Co cię sprowadza w tę stronę?
świątecznemu cieniostworowi.
Właśnie wracam do domu.
Płomienie ogrzewają powietrze, a śnieg i lód w jaskini
Moja ostatnia przygoda zaprowadziła mnie do najdalszych krańców
O.
topnieją i kapią na głowę śpiącego
Nordmaru, a teraz nadszedł czas na powrót.
Jaka przygoda?
cieniostwora.
Daj spokój, długo by opowiadać.
W rezultacie budzi się pełen niezadowolenia i złości, podchodzi do urwiska przy latarni i ryczy tak głośno, że masy śniegu osuwają się i spadają prosto do
W skrócie chodzi o to, że opuściłem gospodarstwo ojca i rozpocząłem praktykę kupiecką u mojego wuja. A po kilku latach dorobiłem się smoczych łusek, złotych świeczników i kopca rudy.
W tej całej opowieści brakuje chyba jakiegoś rozwinięcia.
Na koniec mieszkańcy wyruszają odbudować zniszczone mury miejskie, co również jest częścią
Ach, nie ma o czym mówić. Słuchaj, może mógłbyś mi wyświadczyć pewną przysługę?
A o co chodzi?
zwyczaju.
Zależy, o co chodzi.
Po prawie 15 latach powoli chcę wracać na farmę ojca.
Dźwięk młotów i pił nie przeszkadza jednak świątecznemu cieniostworowi i wszyscy mogą w spokoju spędzić te święte dni.
Dość już mam przygód, wolę wieść spokojne życie farmera. Nikt na świecie nie robi lepszego kompotu z dzikich jagód niż moja mama, dlatego chciałem jej przynieść trochę zapasów.
Przemierza ulicę, a ukojenie przynosi mu jedynie zapach świeżego szczawiu królewskiego na
Niestety nie natknąłem się na żadne okazy podczas moich podróży.
I skąd ja ci je teraz wytrzasnę w Nordmarze?
drzwiach domu. Ale biada
<laughs> No.
Nie wiem, dlatego pytam ciebie.
tym, którzy byli zbyt skąpi lub zbyt biedni, gdyż nic nie uratuje ich przed gniewem świątecznego cieniostwora.
Ostatnim razem, gdy miałem je zebrać, po prostu przekazałem to zadanie pasterzowi, a on wrócił z połową skrzyni. Może z tobą również mi się poszczęści.
Wtargnie do ich domów i pożre żywcem
Ta.
Oczywiście zapłacę ci za fatygę.
każdego, kto nie udobrucha go szczawiem królewskim.
Teraz mam tyle złota, że nigdy nie będę w stanie go wydać.
Okej, akurat złoto się przyda.
Na koniec mieszkańcy wyruszają
Rozejrzę się.
Bo potrzebuję stówy dla tego Żydka.
odbudować zniszczone mury miejskie, co również jest częścią zwyczaju.
I wkurza mnie ten gościu, Jezu. On musi tak pieprzyć, od razu Vatrasa mi przypomina.
Dźwięk młotów i pił nie przeszkadza jednak świątecznemu cieniostworowi i wszyscy mogą w spokoju spędzić te święte dni.
Ja pitole, dobra. Może coś tu przegapiłem? Niekoniecznie. A chodźmy na mury. No, czyli to... O, bombka, zajebiście.
W Wigilię magowie ognia ku chwale Innosa urządzają na targowisku imponujący pokaz pirotechniczny.
Czyli to jednak Nordmar. Myślałem, że jeszcze nie jesteśmy w Nordmarze, tylko gdzieś blisko, nie? A to już jest jednak okej. W sumie tak, no, krajobraz pasuje jak najbardziej.
Kule ognia wystrzeliwują w niebo, a mieszkańcy patrzą jak zaczarowani.
A tu nie wejdę, dobra.
Ale ciepło płomieni ma również niepożądane.
Okej, to zobaczymy z tej strony, bo tu jakiś strażnik zawsze stoi.
W górach, niedaleko latarni morskiej Khorinis, świąteczni cieniostwór.
Tutaj też nie wejdziemy. Standardowy strażnik, nic nie powie. Nic nie powie. No, zaraz tam sobie spadniemy na dół. Zobaczymy, czy wiecie, czy czasami tu coś nie leży? No nie. Nie, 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 ale sobie zerkniemy na pewno. Skórzany mieszek, bardzo chętnie. Dobra. O, proszę, jak miło byłoby tutaj wejść i zebrać kolejną bombkę. Dobra. A to sobie też sprawdzimy. Okej. Ciekawe, ile złota dostaniemy od niego. Chociaż te jagódki znaleźć to nie będzie prosta sprawa, coś czuję. Dobrze, tu się nikt nie wkurza o te skórzane mieszki. Ale cwaniak stówę chce. Chyba że ale coś czuję, że jak mu nie zapłacimy, to ta bombka się nie pojawi, nie? Czy sami ją znajdziemy na farcie? Nie, coś czuję, że trzeba będzie mu zapłacić tak czy siak. Dobra. Znaczy one w budynku nie powinny być. One zawsze powinny być wszystkie na zewnątrz, te bombki. Czysto teoretycznie zakładając. Nie, to jest zwykły strażnik. Dobra, to nie ma co z nim gadać.
O, pomyśl o tym.
Co mamy? Co?
Tak, to chyba tak.
Co jest grane?
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Jakby chyba był nachlany troszkę, nie?
Dokładnie to zawsze powtarzam.
Zaraz tam może od kogoś się dowiemy, o co chodzi.
Lepiej się nie wtrącaj.
W ogóle tam wybita jest szyba, witraż.
Nie mogę sobie tego wyobrazić.
Okej.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Dobra, na spokojnie.
Jeśli dowiedzą się o tym niewłaściwi ludzie...
To jest bardzo fajny domek z takim tarasem.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Dzień dobry.
Nie musisz mi tego mówić.
Halo?
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Halo?
Może powinnam poczekać i zobaczyć.
Ej, ty! Spotkałeś może takiego gościa z przepaską na oku i podartym kapeluszem?
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Śmierdzi rumem, bagiennym zielem i szczynami.
Wiesz, mam własne problemy.
Nie. Nie widziałem ani nie wyczułem nikogo takiego.
Żartujesz sobie.
Ech, do diabła.
Jeśli dowiedzą się o tym niewłaściwi ludzie...
Powinien był już dawno wrócić.
A to nie jest ten, co leży na dole tam?
Dobrze ci radzę.
Jeśli dowiedzą się o tym niewłaściwi ludzie...
Masz na sobie interesujący pancerz. Nie jesteś stąd, prawda?
Jasne. Czemu nie?
Bystry z ciebie chłopak.
Powiesz o sobie coś więcej?
Nie ma sensu potem narzekać.
Jestem <clears throat> to znaczy żeglarzem.
Tak, tak.
Dobrze ci radzę.
Rozumiem. I co ktoś taki jak ty robi w Nordmarze?
Nie mogę sobie tego wyobrazić.
Ja i mój kapitan Morgan, czyli facet, którego szukam, mamy tu coś do załatwienia.
Jasne. Czemu nie?
Mhm.
Właściwie mieliśmy się stąd wynieść już kilka dni temu, ale nie wiem, gdzie go wcięło.
Jeśli dowiedzą się o tym niewłaściwi ludzie...
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Nie zdziwiłbym się, gdyby znowu wpadł w jakieś kłopoty.
Wiesz, mam własne problemy.
Kłopoty, powiadasz? To nie powinieneś starać się mu teraz pomóc, czy coś?
Żartujesz sobie.
A tam, poradzi sobie. Mam tylko nadzieję, że raczy się tu zjawić, zanim odmrożę sobie tyłek.
Nie musisz mi tego mówić.
No cóż, w każdym razie powodzenia.
Ciebie to nie obchodzi.
Jeśli dowiedzą się o tym niewłaściwi ludzie...
Dobra. Po wielu latach planuję wrócić na farmę. Tak, dobra. Tu mamy, widzę, taką karczmę tutaj, okej.
O, pomyśl o tym.
Przy okazji otwórzmy sobie to.
Może powinnam
Dobrze.
Zamyrtane!
poczekać i zobaczyć.
Tak, zamyrtane, dokładnie.
Lepiej się nie wtrącaj.
Okej, a może ty mi coś powiesz, gospodarzu?
Dokładnie to zawsze powtarzam.
Spory ruch tu macie.
Owszem, ani chwili wytchnienia.
Ciebie to nie obchodzi.
Dniem i nocą muszę samemu dbać o porządek i wszystkich obsługiwać.
Nie musisz mi tego mówić.
Jeśli tak dalej pójdzie, to w końcu zamknę interes, tak jakby to zrobił każdy na moim
Dobrze ci radzę.
Trzeba było najpierw pomyśleć.
miejscu.
Nie masz żadnych ludzi do pomocy?
Niby skąd ci ich wezmę?
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Jesteśmy tylko małą wioską, w której każdy ma swoje obowiązki.
Trzeba było najpierw pomyśleć.
Tylko przestań się obijać.
Mogę pomóc za drobną opłatą.
No.
Wiesz, mam własne problemy.
Skoro tak, w naszej wiosce stacjonuje 5 strażników i wszyscy czekają na butelkę tunelowego
Jasne. Czemu nie?
Może powinnam poczekać i zobaczyć.
bulgotu. Jeśli zdołasz je dostarczyć w ciągu minuty, dostaniesz ode mnie 50 sztuk złota.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Wiesz, mam własne problemy.
Dlaczego tylko tyle?
Zawsze się pieklą, kiedy faworyzujemy kogoś przy dostawie.
Ciebie to nie obchodzi.
Jeśli zajmie ci to trochę dłużej, wróć do mnie i spróbujemy raz jeszcze.
Trzeba było najpierw pomyśleć.
Kurde, No dobra, ale minuta to jest bardzo mało czasu, no ale spróbujemy.
Nie ma sensu potem narzekać.
Daj mi ten tunelowy bulgot.
W porządku.
Jeśli on będzie tak cały czas, to
Czas start.
Dobra.
nigdy do niczego nie dojdziemy.
Pytanie, czy strażnicy z imieniem też się liczą, czy to ma być dosłownie tylko i wyłącznie strażnik?
Jeśli dowiedzą się o tym niewłaściwi ludzie,
Ciebie to nie obchodzi.
Kurde, biegnij, stary.
nie mogę sobie tego wyobrazić.
Dobra.
Hej!
Trzymaj.
Ciebie to nie obchodzi.
Spragniony?
Nie ma sensu potem narzekać.
Okej. Biegnij, biegnij, biegnij. Come on. Drugi był na murach. Tutaj nie, tu był poszukiwacz przygód tylko. Dobra.
Powinien był wiedzieć.
Come on.
To dla ciebie.
Dzięki.
Dobra.
Wielkiego się raczej nie wyda.
Okej, auć, to może zaboleć? Nie, jest git. Ten będzie spragniony. Tak.
Przyniosłem...
No,
Dobra, nie chcę z nimi gadać za bardzo. Może się uda. Ej, może się uda.
Hej, ty!
Trzymaj.
Trzymaj!
Czas na...
Będzie jeszcze
Dobra. Chodź, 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 przyjacielu.
Proszę.
Woda z piekła rodem.
Hehehe. <laughs> Dobra. Zarąbiście się udało.
Dnia to wszystko.
Okej, bałem się, że ten się może nie zaliczać, bo ma imię, ale na szczęście wszystko jest git. Chodźmy do niego. Ej, no patrzcie, no wydaje mi się, że to jest właśnie ten drugi pirat.
Wiesz, mam własne problemy.
No. Tylko że jakoś nie bardzo chyba...
Lepiej się nie wtrącaj.
A nie, chociaż może to nie jest on. Nie bardzo wiem, co mogę z nim zrobić.
Dokładnie to zawsze powtarzam.
Chyba na razie nic.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Dobra, wróćmy do karczmy, zobaczymy. Może karczmarz ma jakąś bombkę.
Nie musisz mi tego mówić.
To by było fajnie.
Tylko przestań się obijać.
Chodźmy tutaj.
Wiesz, mam własne problemy.
Załatwione.
Tak jest.
Dobra robota. Oto obiecane
Jeśli on będzie tak cały
O!
50 sztuk złota.
czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Okej, czyli jednak kasę mi dam. No ale dzięki temu mamy już tą stówę dla tego chciwego gościa.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Bombka tu jakaś się nie zawieruszyła?
Trzeba było najpierw.
Nie, raczej nie.
Jasne.
Dziwne, że chociaż już nie pamiętam, czy to chodzi o tego, ale nie, no
Czemu nie?
Może powinnam poczekać i zobaczyć.
przecież... Czy imię się zgadza tego leżącego gościa tutaj?
Gdyby to było takie łatwe.
Ciężko stwierdzić. Już nie pamiętam, jak on tam miał mieć na imię.
Nie mogę sobie tego wyobrazić.
Ale wydaje mi się, że tak.
Żartujesz sobie?
I on chyba żyje, tylko jest po prostu nachlany po tych butelkach.
Nie musisz mi tego mówić.
Ale nic nie mogę z nim na razie zrobić.
Żartujesz sobie?
Dobra, zobaczmy, o co chodzi z tym wybitym witrażem tutaj. To jest jakaś kapliczka. Aha, mamy kolejną bombeczkę, fajnie. Dobra, która to będzie? Trzecia. Czyli mamy 5, 6, 7 bombek mamy w sumie. No i dobra, tu nie przejdziemy. Okej. Dobra, wejdźmy tu do środka. Zobaczmy, co jest tutaj grane.
Zwalaj tego na innych.
Witajcie, magu.
Wyglądasz na maga.
Coś takiego.
Czy mógłbyś wyczarować dla mnie pół skrzyni dzikich jagód?
Nic prostszego, ale zanim ja pomogę osobnikowi, osobnik powinien pomóc mnie. Złodziej, który obecnie grasuje poza wioską, ukradł z tej kaplicy złoty świecznik.
O!
Niech mi go przyniesie, a wtedy dostanie to, czego chce.
Ale ja mam ten świecznik.
Mam świecznik.
No.
Osobnik rzeczywiście dotrzymał słowa. W międzyczasie wyczarowałem i zapakowałem jagody. A teraz wynocha!
Zarąbiście.
Jestem zajęty.
Dobra. Bardzo mnie to cieszy. Myślałem, że coś tutaj z tym jeszcze będę mógł zrobić, ale okej. Nie wiem, czy to nie jest błąd, że nie szukaliśmy złodzieja, który może gdzieś tam jest. Ale dzikie jagody mam,
Jeśli dowiedzą się o tym niewłaściwi ludzie...
więc bardzo dobrze, tak.
Nie musisz mi tego mówić.
Dobra, jestem ciekaw, ile dostanę tych monet od niego, jak tak się chwalił tym złotem. Zapiszmy sobie i sprawdźmy.
Hej, ty! Oto twoje jagody.
Dokładnie.
To dosłownie pół skrzyni. Skąd je wziąłeś?
Kule ognia wystrzeliwują w niebo, a
Mag mi je wyczarował.
Mhm.
mieszkańcy patrzą jak zaczarowani.
Że też samemu na to nie wpadłem.
Ale ciepło płomieni ma również niepożądane skutki.
Ale dzięki, masz tu trochę złota. Ech, chyba najwyższy czas ruszać dalej.
W górach, niedaleko
Chyba tak.
Mam nadzieję, że sprawa z płonącymi duchami mścicielami została rozwiązana i że Walsum jeszcze jakoś się trzyma.
latarni morskiej Khorinis, świąteczny cieniostwór zazwyczaj spokojnie odpoczywa w swojej jaskini i śpi.
Podejrzewam, że to też jest nawiązanie do jakiejś modyfikacji, ale nie kojarzę.
Płomienie ogrzewają powietrze, a śnieg i lód w jaskini topnieją i kapią na głowę śpiącego cieniostwora.
25, no to się nie popisał, kurde, gościu. Liczyłem na 2 razy tyle.
W rezultacie budzi się pełen niezadowolenia i złości, podchodzi do urwiska przy latarni i ryczy tak głośno, że masy śniegu osuwają się i spadają prosto do Khorinis.
Ale się przeliczyłem. Dobra, patrzę, czy jakaś bombka może jest, ale nie. O Jezu, on musi być taki głośny. Masakra.
Wtedy rozdrażniony cieniostwór postanawia zejść z gór i wkroczyć do miasta, gdyż nic nie stoi mu na przeszkodzie.
Ej, dobra, tu nic więcej nie ma. Tutaj.
Lawina następnie uszkadza mur.
A tu może coś? Też nie? Kurde, nie przejdę tędy, chyba nie. No brakuje jeszcze trochę tych bombek. Chyba nie będzie wyjścia i trzeba będzie temu dziadowi zapłacić tą stówę. No Jezu, to będzie chyba jego najłatwiejszy zarobek w życiu, coś czuję.
W ten sposób wszyscy dokuczliwi, skąpi i biedni.
Wejdziemy sobie tutaj. Tu nic nie leży. Nie, nie widzę. Dzień dobry. Halo. Regał na książki, okej. Coś może być ciekawego tutaj, czy niekoniecznie? Dobra, no to idziemy dalej. A tu na górę możemy wejść. No, zaraz tak zrobimy.
Czyli tak, bombka tutaj jest. Ciekawe, jak się tutaj znalazła. Bardzo ciekawe. No ale okej, mamy 8 w sumie już. To bardzo dobrze. Okej, tutaj nie ma nic. Dalej, chodźmy tu. O, kolejny skórzany mieszek. Coś tu było? A nie, kocioł po prostu, dobra.
Czym?
Myślałem, że z kotła wyciągniemy bombkę. Są kuferki, ale chyba nie otworzymy ich, nie?
Lód w jaskini topnieją i czekają na głos świętego cieniostwora.
Ale zobaczyć możemy. O, grosz do grosza. Okej.
Nie ma sensu powtarzać.
W rezultacie budzi się pełen niezadowolenia i złości, podchodzi do urwiska szlachta.
Osiągnięcie wpadło. Spoczko. Nawet nie wiedziałem, że tu są jakieś osiągnięcia do zrobienia. Dobra, czyli tutaj też nic więcej nie ma. Jeszcze możemy podejść tutaj tak naprawdę. No nie, tu nic nie ma. Jak tam nasze zadania? No nie no, trzeba mu opłacić go i tyle. No brakuje nam dwóch bombek. Nie wiem, co z tym piratem. Coś tu jeszcze musi być.
Lepiej nie zwalaj tego na innych.
Ale nic nie mogę zrobić na razie.
Tak, to chyba tak.
Dobra, odstawimy te bombeczki. Zakładam, że to w centrum to jest ta choineczka, nie?
W ten sposób wszyscy dokuczliwi, źli, skąpi i biedni ludzie są usuwani z
Dobra, trzymaj.
Mam
Tak jest.
miasta.
coś dla ciebie.
A następnego ranka, kiedy świąteczny
Świetnie, ale to...
No wiem, domyślam się, jeszcze dwóch brakuje.
cieniostwór wreszcie się uspokoi i wraca do swojej jaskini, wszyscy mieszkańcy cieszą się,
Dobra, to był ten cwaniaczek.
Hej, ty!
że niegodziwcy wśród nich
Trzymaj.
Mądra decyzja.
zostali zjedzeni i rzeźbią zabawne figurki dla dzieci z kości
Widziałem, jak jedna z bombek ląduje na dachu kaplicy. Tam ją znajdziesz.
A jak mam się tam dostać?
i innych pozostałości po zjedzonych, a radość jest wielka.
Nie wiem. To już nie mój problem.
Znaczy, nie pomyślałbym, dlatego że dach kaplicy jest zarąbiście...
Kiedy w Khorinis zbliża się okres świąt Bożego Narodzenia, panuje wielka radość.
Znaczy nie, w sumie nie jest zarąbiście wysoko.
Trzeba było najpierw pomyśleć.
No ale też nie jest nisko, w sensie no nie jestem w stanie jakoś wskoczyć.
Dokładnie to zawsze powtarzam.
Chyba że z magiem zaraz pogadamy. No dobra, no w sumie dał mi taki tip, na który sam bym nie wpadł. Ale kurde, no znaczy... Ha. No nie, <laughs> pogadajmy z magiem, bo jest problem, no nie mam pomysłu, jak wejść na górę. Dobry panie magu, to znowu ja. Tak.
Czy mógłbym wejść na dach kaplicy?
Oczywiście, że nie. Ten przywilej zarezerwowany jest wyłącznie dla kilku wybranych przeze mnie osób, a nie dla plebsu.
Aha.
Wystarczyło zwykłe nie, ale może jest jakiś sposób, żeby cię przekonać.
Osobnik chce mnie przekupić? Wynocha stąd, zanim wyciągnę swoją rózgę.
Spokojnie.
Opowiesz mi coś o szkole klasztornej?
Nie, szkoda mojego czasu. Niech się doinformuje gdzie indziej.
Bardzo, bardzo przyjemny mak nam się trafił.
Tak właściwie, co się stało z oknem?
Coś strasznego, bardzo strasznego. Te nieznośne szczeniaki bawiły się piłką na dziedzińcu, pomimo <laughs> mojego wyraźnego zakazu.
No coś takiego.
I jeden wyjątkowo głupi chłopak trafił prosto w to okno. Za karę dziekan wysłał go do wszystkich sal lekcyjnych i kazał mu je wyczyścić szczoteczką do zębów. Teraz mnie czeka poskładanie tego do kupy.
Może ja mógłbym zrobić to za ciebie.
Nie wiem, czy osobnik jest do tego zdolny. Wydaje się raczej głupi. Ach, co mi tam, niech się wykaże.
A w nagrodę chcę mieć możliwość wejścia na dach.
A już myślałem, że osobnik chce pomóc z dobroci serca. Ha, głupiec ze mnie. Niech będzie.
Dobra, super. Ale to zrobimy w następnym odcinku. Czyli jednak będą prawdopodobnie 3 części. No i dobra, bo bardzo przyjemnie mi się gra. Świetny dubbing, no to nie jest na wysokim poziomie, to jest perfekcyjny, kurczę. Nawet dobór aktorów, nie? Jakość jest naprawdę, o Jezus. Tym bardziej brakuje bractwa spolszczenia. Dobra, nic. Na dzisiaj to tyle. Akurat pogoda się skiepściła, także wpadajcie do opisu pod filmem. Trzymajcie się, na razie.